Siemka wszystkim, tu Kiki, witam was. Tego lata słońce ładnie grzało, więc człowiek spędził trochę czasu nad wodą. I tak sobie miesiąc popływałem i stwierdziłem, że fajnie byłoby spróbować przepłynąć zbiornik w Mietkowie. Przeciwnika wybrałem nie z pierwszej łapanki, bo według Wikipedii to największy zbiornik wodny w województwie dolnośląskim. Jego powierzchnia to ponad 9 km. Pojemność 65 milionów metrów sześciennych, czyli dla każdego człowieka na świecie po 10 litrów. No i głębokość 11 metrów. Postanowiłem przepłynąć z Bożygniewu na przeciwległy brzeg. Odległość, jaką chciałem pokonać, to około 2 km 200 metrów. Jednak wiatr i powstałe fale zepchnęły mnie trochę z kursu i tak około 200 metrów musiałem nadrobić. A więc dobra, pora zaczynać. To ujęcie sprawia wrażenie, że drugi brzeg znajduje się stosunkowo blisko. Jednak odległość, którą muszę pokonać, to w linii prostej 44 baseny olimpijskie. Okej, pierwszy kontakt z wodą. Przede mną ponad godzina drogi na drugą stronę. Wybrałem jeden z najcieplejszych dni w roku. Jest godzina 16:30. Chciałem, żeby woda była jak najbardziej nagrzana. Oczywiście płynę bez piankowego kombinezonu, więc nie chciałem, by doszło do wychłodzenia mięśni. Wychłodzenie mięśni podczas dużego wysiłku fizycznego zwykle nie kończy się niczym dobrym. Zwłaszcza bez żadnej asekuracji na środku tak dużego zbiornika wodnego. No, ale jak to mówią, bez ryzyka nie ma zabawy. Trochę chciałem sprawdzić, jak to jest, poczuć się tak jak osoba, która wypada ze statku i musi walczyć o dopłynięcie do brzegu. Sprawdzić, na jaki wysiłek byłoby mnie stać. Co jakiś czas zatrzymywałem się, by nagrać panoramę ze swojej perspektywy. Oczywiście nie dotykam tam dna, tylko utrzymuję się za pomocą samych nóg. A tak to miejsce widać z mojej perspektywy. Oddaliłem się od plaży już około 200-300 metrów. Najgorsze, że drugi brzeg zdawał się wcale nie przybliżać. 30 minut później byłem już na środku. W tym momencie nie było odwrotu. Ta sama odległość dzieliła mnie od jednego i drugiego brzegu. Nie byłem jednak aż tak bardzo zmęczony, więc myślałem, że spokojnie, bez żadnego problemu dopłynę do drugiego brzegu. Jedyne co to, że przez falę opiłem się trochę tej zielonej wody. Jednak chwilę później zdarzył się wypadek. GoPro się odpięło i zaczęło tonąć. Błyskawicznie zareagowałem, żeby je złapać, jednak zrobiłem tak gwałtowny ruch, że złapał mnie skurcz w nodze. W drugiej nodze też mnie lekki zaczął łapać. Wtedy pomyślałem, że tak mam z 5-10% szans na śmierć. Chwilę utrzymywałem się za pomocą samych rąk. Zastanawiałem się, co robić, ale zachowałem zimną krew, skurcz mnie puścił i powoli płynąłem w stronę drugiego brzegu. Oczywiście starając się większą część pracy wykonywać rękami. Po drugim, bardziej nerwowym pół godziny, może 40 minutach, byłem już dość blisko drugiego brzegu.
Cały czas wiedziałem, że dam radę, że w razie czego nie dam się tak łatwo i dopłynę choćby samymi rękami lub samymi nogami do drugiego brzegu. A tu już wychodzę na drugim brzegu, bardzo szczęśliwy, że moje nogi dotykają już gruntu. Morał z tego taki, że warto umieć pływać i stawiać sobie wyzwania. Jednak gdy wchodzi w grę pokonanie kilku kilometrów, warto zachować rozsądek i jednak wziąć jakąś asekurację, kogoś, kto będzie płynął obok pontonem lub coś w tym stylu. No, ale najważniejsze, że dałem radę i jestem z tego dumny, bo zawodowym pływakiem nie jestem. No, ale skoro dałem radę, to forma jest i na kanale na pewno będą nowe filmy, nie martwcie się o to. Pozdro wszystkim. Żegnam się, narka. Aha, subskrybujcie kanał, pozdro.